HelloFuture to wyjątkowa konferencja, w której przede wszystkim skoncentrujemy się na różnego rodzaju metodach wspierania współczesnego biznesu, ale też spojrzymy na to, gdzie apteka czy apteka przyszłości będzie za kilka lat. Nawiązując do całości spotkania, mówiąc o przyszłości aptek, przede wszystkim skoncentrujemy się na opiece farmaceutycznej, ale też na innowacyjnych narzędziach, które farmaceuci otrzymają, aby realizować nową misję zawodową. Jeśli jesteś ambitny, interesują Cię światowe trendy oraz to, co czeka polską farmację już za kilka lat, ta konferencja jest właśnie dla Ciebie. Serdecznie zapraszamy. Jednym z głównych elementów jest innowacja, ale również narzędzia wspierające naszych farmaceutów w pracy z pacjentem. Podczas tej konferencji opowiemy Państwu o praktycznych narzędziach, które wspólnie dla Państwa przygotowaliśmy z Polską Grupą Farmaceutyczną e, oraz o tym, jak nauka i nasi naukowcy w Polskiej Grupie Farmaceutycznej wspierają Państwa apteki. Warto porozmawiać o opiece farmaceutycznej jako szansie, o narzędziach, które pozwolą nam realizować opiekę farmaceutyczną już w praktyce, a nie tylko fikcyjnie. HelloFuture to właśnie to miejsce, gdzie dowiesz się, w jaki sposób i jakie narzędzia oraz jaka innowacja pomoże Ci po pierwsze w realizowaniu misji zawodowej Twoich farmaceutów, ale również w tym, żeby poprawiać rentowność swojego biznesu. Farmaceuta, którego widzę już niedługo w polskich aptekach, to przede wszystkim farmaceuta, który jest frontem do pacjenta. Widzę kliniki opieki farmaceutycznej oraz więcej czasu dzięki innowacjom i różnego rodzaju rozwiązaniom dla pacjenta. HelloFuture to odpowiedzi na Państwa pytania, gdzie zmierza farmacja nie tylko w Polsce, ale też na świecie.